Cześć! 24 luty, Szewska Kawka, czyli niecodzienny przegląd napraw. Łyczek kawki. Słuchajcie, po krótkiej przerwie wracam. Parę dni mnie nie było, byłem w Gdańsku. Zwiedzaliśmy całą rodziną Gdańsk, bardzo piękne miasto. Dużo, dużo, dużo zabytków, dużo pięknej architektury. No i ten klimat nie do opisania. Kto jeszcze nie był w Gdańsku, to polecam. Szczególnie teraz, kiedy nie ma jeszcze takich tłumów ludzi, chociaż i tak było bardzo dużo turystów. Myślę, że z całego świata, tak obserwując. Dobre jedzenie, piękne widoki, no i miła wszędzie atmosfera. Słuchajcie, teraz na początek przegląd napraw. Co ja mam dzisiaj tutaj w ogóle do roboty? Tam na pewno jeszcze leżą z rozciągania buty, gdzie na wymianę fleków. Tutaj będę próbował robić zapiętki i obcasy. Tutaj włoskie swigi będą, tak mniej więcej pod kolor pasowały. Więc te buty tutaj zapiętki i fleki do wymiany. Tutaj widzę, że już się zamek metalowy szykuje. Zamek już czeka na wszycie. Będzie trzeba próbować tutaj tylko przełożyć zawieszkę. Będzie trzeba to rozciąć i może jak się uda to przelutować, bo niestety taśma z zamku poszła. Poszła, porwała się. Czasami jest to tak, że jak spodnie włożycie tutaj do butów, to te wiązanie jest na stałe. To się wiąże raz i tak to zostawiacie, a czasami jakieś grubsze spodnie, dżinsy, coś chcecie wcisnąć do spodni albo się tam zagnie i wtedy się tutaj taśma niestety rozrywa. Czasami warto jest poluzować i dostosować sznurowanie tutaj, żeby jednak troszeczkę, gdzie noga pracuje, żeby było więcej luzu. Tu mam jakąś torebkę. Tutaj jest coś ponitowane, będę musiał jakieś łączniki zrobić ze skóry, żeby to wszystko ładnie, ładnie wyglądało. I obcasiki, o, fleki na przykład do wymiany. Nie wiem, czy tutaj to widać. Ja może sobie, o, może troszeczkę światła więcej trzeba było. Teraz lepiej widać. Lepiej. Słuchajcie, dużo osób do mnie pisze o takie nietypowe zlecenia, jak wymiana całych podeszw do butów górskich i tak dalej.
Takie rzeczy, no trzeba mieć zaplecze maszynowe. Tam trzeba mieć odpowiednie prasy do tego i odpowiednie maszyny, żeby to wszystko ogarnąć. Niestety, <clears throat> żeby robić takie rzeczy, jak robią na zachodzie, <clears throat> czy to Włochy, czy Niemcy, Wielka Brytania, no ten park maszynowy musiałby być tak na używane maszyny, jak liczyłem, to prawie 200 tysięcy, żeby takie naprawy móc robić. Później druga kwestia jest taka, że w tym rejonie, co ja <laughs> mieszkam, to prawie niemożliwe, żeby znaleźć szewca do pracy, kogoś, kto by mi tutaj pomógł przy tym pracować, więc też to by wszystko na mnie spoczywało. I często takie naprawy, jakieś gustomy, najek, konwersów, no tam, żeby takie coś robić, to nie mówię, że przy każdej takiej przeróbce, ale tam takie trzy maszyny do szycia podstawowe, których nie mam, musiałyby być i to jest koszt około 20-40 paru tysięcy za maszynę. Więc żeby coś takiego <laughs> robić, to trzeba niestety bardzo dużo zainwestować. I teraz takie pytanie, czy ktoś by z Was wydał 200-250 euro za taką przeróbkę? Pewnie tak, pewnie znalazłyby się osoby, ale żeby się zakredytować na takie maszyny, to by musiało być bardziej rentowne, to musiałyby być zlecenia codziennie. Chociaż obserwuję i może kiedyś coś w tym kierunku, coś, jakieś kroki poczynię. Natomiast jeżeli chodzi o spody do butów trekkingowych, no to są firmy w Polsce, trzeba tylko wyszukać. Ja nie chcę robić darmowej reklamy, chociaż jak tam mi ktoś pisze, się pyta, no to odsyłam. Są firmy, które są umiejscowione koło zakładów produkcyjnych, które tam pracownicy naprawiają buty i czasami jest tak, że po pracy trochę dorabiają albo są możliwości jakieś maszynowe, materiałowe, żeby dostać. No i takie naprawy podeszw, całych podeszw do butów trekkingowych jak najbardziej. Ja się orientowałem, jakie są ceny, to tak mniej więcej od 400 do 650 zł, w zależności czy trzeba otoki robić i no i jaka podeszwa jest. Więc trzeba poszukać, jeżeli macie jakieś dobre buty, które naprawdę służyły Wam 10-15 lat, skóra jest w bardzo dobrym stanie, to myślę, że w takich butach podeszwę warto wymienić. Musicie sobie jeszcze ręce na przykład do butów wsadzić i zobaczyć, czy od środka nie ma tutaj przetarć materiału. Ale w tych starych butach, takich 15-letnich i starszych, tam te materiały były bardzo mocne, bardzo dobrej jakości. One się nie przedzierały, więc myślę, że to jest tylko kwestia, żeby się upewnić i sprawdzić. Tutaj już kolejny but chce jeść, więc widzicie, będę kleił. Kolejne fleki do zrobienia.
I tutaj coś, tak, fleki i obcasy, widzicie, są troszeczkę podrachane i jakaś torebka na wymianę, torebko plecak. O, słuchajcie, tutaj będzie trzeba suwaczek naprawić, wymienić. Trzeba się dostać pod podszewkę od środka, wywinąć to, rozpruć i przeszyć. Tak więc dzisiaj taki rozruch sobie tak przygotowałem taką część butów, żeby się od razu nie zajechać w poniedziałek, bo energii musi starczyć na cały tydzień, a po takim odpoczynku, nawet krótkim, trzeba się troszeczkę rozruszać. Ja jestem taką maszyną parową, która potrzebuje troszeczkę czasu, żeby się rozpędzić. Tak więc tyle. Jak wiecie, w sobotę spotkałem się też ze znajomym, który jest szewcem w Pruszczu Gdańskim. Warsztatownia Oryginal, chyba tak to się nazywa jego zakład. Pruszcz Gdański, warsztatownia, naprawa obuwia. On tam się specjalizuje w prawie wszystkich naprawach. Zelówki, te lustrzane zelówki też robi do tych luksusowych butów i ładnie to wykańcza. Renowacje, jakieś malowania, czyszczenie butów też, naprawa torebek. Wszystko tam można, myślę, że u niego załatwić. Tak więc jeśli słuchacie mnie z okolic Gdańska, to poszukajcie w Pruszczu Gdańskim. Jest bardzo dobry szewc, którego z czystym sumieniem mogę polecić. To na tyle, słuchajcie, bo język mi się trochę plącze, trochę ciężko mi się dzisiaj wstawało. Pierwszy dzień po krótkiej przerwie do pracy, więc ja zaraz mała rozgrzewka i działam z tymi bucikami. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć! No i łyczek kawki jeszcze na koniec.